Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo. Znajdujemy się u Krzyśka Kornasia, G P Racer Serwis Brzesko, ulica Solskiego sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt.
Także do Krzycha możecie z każdą rzeczą się udać, zadzwonić, jak tylko ma czas, to odbierze może.
Czasem coś próbujemy naprawić, żeby nie zepsuć, nie?
No właśnie. A dzisiaj spotkaliśmy się u Krzyśka, widzicie, derka rozebrana w całości, w takim stanie ją przywiozłem do Krzycha. Będziemy się dziś zajmować wymianą układu napędowego, czyli zębatki, łańcuch i trochę rzeczy chcielibyśmy Wam właśnie na ten temat opowiedzieć.
Najważniejszą rzeczą jest to, żeby dobrać napęd do specyfikacji motocykla, do warunków, w jakich on będzie eksploatowany, gdzie on będzie jeździł, czy to będzie bardziej właśnie w tym przypadku enduro, czyli możemy się spodziewać jakiegoś drobnego błota. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, o czym mówię, można wejść na filmiki tutaj Daniela wcześniejsze. No i kilka też rzeczy powiemy na temat dbania o ten napęd, jak wydłużyć jego żywotność tam kilkoma prostymi zabiegami. Warto zastanowić się, co będziemy robić. Czy na przykład masz plan zmieniać przełożenia, bo na przykład jeździsz po torze, czy to crossowym, czy to po asfaltowym przykładowo. Chcesz zmieniać yy, zębatki, średnicę, ilość zębów, czyli długość przełożenia.
Mhm.
Jest to jak najbardziej wskazane, można coś takiego wykonywać, ale wtedy zakłada się zębatki aluminiowe.
O!
Tylną zębatkę zakłada się aluminiową, przednia oczywiście jest normalna stalowa.
A czemu?
Natomiast dlaczego? Łańcuch, dobór łańcucha musi być odpowiedni, twardość łańcucha do twardości zębatki. Bo jeżeli zrobimy taki manewr, że założymy łańcuch, który jest ultra wytrzymały, ultra, ultra twardy, a zębatkę założymy producenta, która jest powiedzmy średniej twardości, średniej jakości, to ten bardzo twardy łańcuch będzie nam zużywał zębatkę, która będzie się szybciej zużywała.
Mhm. Mhm.
A luźna zębatka przy wyższych obrotach, gdzie wychodzi łańcuch na szczyt zębatki, bardzo szybko zacznie ją niszczyć, a zębatka zacznie niszczyć łańcuch.
Okej.
I teraz ważną rzeczą jest to, żeby sobie dobrać odpowiednią twardość zębatki do odpowiedniej twardości łańcucha, żeby nie przesadzić ani z jednej strony, ani z drugiej strony. Każdy, kto tam powiedzmy sprzedaje napędy i je montuje, pewnie będzie wiedział, o co chodzi, a odnośnie zębatek aluminiowych, powiedzmy robisz tysiąc...
Ale one są całkowicie aluminiowe, czy tylko y, zewnętrzna część jest aluminiowa, a środek jest na przykład, nie wiem, stalowy, czy coś takiego?
Tak. Odwrotnie, odwrotnie to jest normalnie, ale wiesz co, nie.
Odwrotnie, tak?
Do mm, częstych zmian napędu używa się po prostu całych aluminiowych zębatek.
Aha, okej. Mhm.
I teraz tak. Dlaczego tak się robi? Robisz tysiąc kilometrów na napędzie, powiedzmy, z zębatką A. Przejeżdżasz tysiąc kilometrów, Ten łańcuch układa nam się do zębatki.
Dokładnie.
Później demontujesz zębatkę, montujesz zębatkę drugą, która jest nieułożona do tego łańcucha. Zębatka e, układa się do łańcucha. I teraz tak, jeżeli mamy stalową zębatkę, znowu będzie się nam długi czas układała do tego łańcucha i niszczyła ten łańcuch.
Mhm.
W momencie, kiedy mamy zębatkę aluminiową, ona tak naprawdę po kilku kilometrach układa nam się do napędu i nie ma problemu po prostu z tym, że ten łańcuch nadmiernie zostanie zużyty przez yy, inną zębatkę.
Okej. No właśnie, bo tak, bo tak y, pamiętam, stara szkoła uczyła, że zawsze powinno się, jeżeli łańcuch jest zużyty, no to wymieniamy cały y, zestaw napędowy, wszystko na nowe, po to, żeby ten, na przykład jeżeli zębatka się zużyje, a założymy na stary łańcuch nową zębatkę, no to się szybko zniszczy i na odwrót, prawda?
Tak. Wiesz co, mamy jeszcze łańcuchy y, bezoringowe i tam faktycznie te łańcuchy, jeżeli ktoś sobie nie zadba o nie, y, tylko tu mówiłem teraz o motocrossie, no to powiedzmy, nie mówimy o tej dziedzinie, a więc ja to wyłączyłem z, z, z tego.
Tak, motocross wyłączamy całkowicie. Mówimy, mówimy o jeździe na przykład normalnie po asfalcie, gdzieś tam y, jakieś adventurowanie, jakieś szuterki, no i tam takie szwenduro, tak jak właśnie tutaj y, D R K.
Tak. Bo to taki szwendełaz trochę jest.
Taki, taki szwenduro, no to właśnie do takiego y, użytku i tu, i tam, prawda?
Tak, no i mówię, odnośnie, wracając jeszcze do zębatek yy, i łańcuchów. Po odpowiednim dobraniu zębatki do odpowiedniej twardości łańcucha, te łańcuchy bardzo długo wytrzymują, nic się z nimi złego nie dzieje. No trzeba zachować ich smarowanie. Co ja zalecam? Smarowanie napędu robimy po jeździe. Możemy na przykład, nie masz czasu myć całego motocykla, jeżeli zostawisz napęd nienasmarowany i zabłocony, taki napęd poleci bardzo szybko, bo rdza dojdzie, rdza dojdzie do, przejdzie przez uszczelniania, uszczelnienia, ten łańcuch zacznie korodować. Korozja, wiadomo, zmienia nam, że tak powiem, twardość materiału, no i ten łańcuch się rozsypuje bardzo szybko, nie?
Mhm. I to tak widać na moim łańcuchu, że na przykład niektóre ogniwa już przestały się ruszać w ogóle i stoją na sztorc. A to Wam za chwilę pokażemy na zbliżeniu.
Jak rozmawiałem z tobą, pytałeś mnie, jaki napęd. Ja dużo montuję łańcuchów Afama, dużo łańcuchów montuję R K, generalnie Dida. Ja wiem, że to wszyscy teraz w Polsce jest kult, że to jest najlepsze. Oczywiście did robi łańcuchy bardzo dobre, ale dobry łańcuch Dida kosztuje za sam łańcuch w granicach osiemset złotych.
Tak, tak, tak. To
A te niskie modele, co po, powiedzmy, że są niskimi modelami, na tym poprzestańmy.
no są średnie po prostu i, i, i tyle.
Tak. I wiesz, i montuję tych napędów bardzo dużo, no ale posłuchajcie dalej. W moim supermoto zrobiłem powiedzmy za te cztery lata na tym napędzie, może niewiele, bo zrobiłem z siedemdziesiąt motogodzin łącznie, może nawet trochę mniej, ale ja przez te siedemdziesiąt motogodzin w czterysta pięćdziesiąt C R F-ie ani razu nie ustawiałem łańcucha.
Mhm.
I wiesz, i tak pomyślałem sobie, kurczę, skoro ja Do swojego motocykla tyle przejeździłem i nic nie musiałem robić z tym napędem, to ten napęd może być bardzo dobry i wytrzymały. I zamontowałem do kilku jeszcze swoich motocykli też napędy C Z. Między innymi do Ducati, który jest agresywnie i niszczy ten łańcuch, bo ten moment obrotowy on ma taki, jaki ma.
Tak, to, to wiem, bo ja miałem i Dida u siebie w Multistradzie i teraz, teraz mam Afama i powiem Ci, że ten Afam rzeczywiście daje sobie bardzo, bardzo dobrze radę i praktycznie w ogóle, w ogóle nie dotykam napędu, tyle co tam do czyszczenia i do, do smarowania, prawda?
Tak. Nie no, A F A M jest rewelacyjnym łańcuchem. A F A M uważam, że to jest bardzo dobry napęd, ale jednak cena, jest różnica między C Z a, a A F M-em.
Tak. To, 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 to pewnie na pewno.
Nie taka bardzo duża, ale generalnie różnica jest. Założyłem do Ducata tak samo właśnie C Z i zacząłem jeździć na tym motocyklu. No, C, no Ducati jeździć, dobra, za dużo powiedziane. Rocznie robię sześćset kilometrów tym motocyklem, czasem czterysta. Także, no ale to wiesz, no siłą rzeczy nie trzeba było nic zrobić z tym.
No. To powiem Ci, że ja w tym sezonie niewiele więcej zrobiłem na Ducati. <laughs> Więcej na tym, zdecydowanie. Proszę. A oto mój piękny nowy łańcuch z oznaczeniem, popatrzcie, pięćset dwadzieścia. To taka podpucha tylko, bo tutaj mamy pięćset dwadzieścia pięć. Prawilny, który powinien być do tego motocykla, pudełko gdzieś wcięło, dlatego mamy to pudełko oto.
Nie, nie, wy, wyjąłem go pięknie, tu też jest łańcuch. Wyjąłem go z pudełka, bo on jest taki ładny. Tak mi się podoba, popatrzcie. Fajny napis C Z. A myśmy chcieli jeszcze zwrócić uwagę właśnie do te, na temat tego, że firma C Z nie produkuje tylko i wyłącznie napędów i zestawów napędowych. Produkowała kiedyś motocykle, z motocykli chyba z tego co wiem, który zrezygnowała parę ładnych lat temu, ale produkuje jeszcze broń.
Proszę bardzo. Ja jestem nieprzygotowany, także słuchajcie, jak przyjedziecie do Krzyśka pod odbiór motocykla bez pieniędzy, to możecie się zdziwić, gdyż nosi ze sobą giwerę.
Nie, nie noszę ze sobą, zapożyczona. Tylko teraz zwróćcie uwagę na co. Firma C Z, ja na to mówię, że to jest czeska zbrojeniówka, nie tylko robi łańcuchy, nie tylko robi zestawy napędowe do różnych motocykli, ale korzysta tak samo właśnie z różnego innego rodzaju
Ja tu, po, ja tu pokażę, że tutaj jest rzeczywiście to C Z. O, widać. Tu w tym miejscu. No i też popatrzcie, macie też tutaj C Z. Wrzucę Wam model, który to jest dokładnie C Z siedemdziesiąt pięć
Tactical Sport, no.
Tactical Sport.
Inaczej Orange.
Inaczej Orange, proszę bardzo. A ten oto przepiękny łańcuch z czeskiej zbrojeniówki dostarczyła nam firma.
Olek Motocykle. Ja często współpracuję, że tak powiem, z Olkiem już od lat i, i no nie zapłacili nam za reklamę, ale generalnie chcemy wypróbować ten łańcuch dla swojej świadomości i waszej.
Generalnie tak. Także jakbyś, tak, jakbyście chcieli ten, no to u Olka takie łańcuchy pewnie znajdziecie. No dobrze.
Na zdjęciu wygląda, że jest ten łańcuch przeznaczony do motocykla, który y, ty tak będziesz pewnie jeździł, nie? I powiedz, też gość na tym motocyklu gruby jest.
Czy, czy.
No rzeczywiście, pudełeczko jest ładne. <laughs> E, mamy tutaj, ale dobra, powiedz mi, w jaki sposób mówiłeś o tych twardościach napędów e, i twardościach zębatek.
No.
Czy jest to gdzieś napisane, jaka jest twardość?
Nie.
Nie, to musimy...
Nie, to jest doświadczenie właśnie kogoś, kto to montuje.
A właśnie, dobra. Co my tu jeszcze mamy, panie Krzyśku? E, mamy zębatkę zdawczą. E, J T F.
Tak.
E, to jest ile zębów?
J T.
J T, e, czternaście zębów. Tak, i mamy jeszcze zębatkę P B R, P B R. Dobra, do Suzuki D R. Już mnie tutaj chciał wkręcić, że nie do tego modelu. Bo ja...
Bo ty masz koło nie od tego modelu.
Tak, ale zabierak jest od tego modelu.
To masz farta.
Takie rzeczy. No i proszę Państwa, czterdzieści pięć zębów. A w oryginale pamiętasz, jakie były przełożenia?
Nie pamiętam.
Nie pamiętasz, nie? Ale to ja, ja Wam znajdę i pokażę Wam na tym, na grafice. Z tego co pamiętam, chyba było piętnaście z przodu i, i czterdzieści cztery chyba tył.
I chyba mniej o ząb z tyłu. Albo trzy?
Albo czterdzieści dwa nawet.
Nie, nie będziemy strzelać zaraz.
No, nie będziemy strzelać, znajdę, pokażę Wam na, na filmie. Po czym stwierdzamy, że łańcuch jest zużyty. Ja tak ze swojego doświadczenia zauważyłem, że jak zaczynamy coraz częściej go naciągać, to znaczy, że już jest koniec tego łańcucha.
To jest koniec, tak.
Druga sprawa, to wiem, że jest taki sposób też, że łapie się za łańcuch z tyłu na zębatkę i patrzy się, jak bardzo on...
Mhm. Pływa na zębatce.
Yy...
No. Napięcie wstępne yy, łańcucha ustawiamy, żeby było powiedzmy prawidłowe. Tu jest trochę za bardzo napięty, bo widzicie, co się dzieje z napędem. To...
Oto jest, oto jest to, co, co wam mówiłem, także... <laughs>
I to jest pewnie łańcuch Dida.
A wiesz co, powiem, powiem najprawdopodobniej tak.
No to właśnie to się z nimi dość często dzieje. I teraz tak.
No, tu też, o, widać, nie? No się tutaj...
Tak, tak. No i, ta, i teraz tak. Sprawdzamy sobie napięcie wstępne yy, łańcucha, nie miernikiem do prądu.
Mhm.
Yy, sprawdzamy, czy jest przeciągnięty. Nie poleci, nie poleci.
Okej, dobra.
Czy to napięcie nam się zmienia? O, widać, że się zmienia. Tu jest luźne. Tu się zaczyna napinać.
<laughs> Ja patrzę na te ogniwa, to jest kosmos.
No to jest łańcuch śmietnik, ale widzicie, o co chodzi.
Poczekaj, czekaj.
Czyli napięcie wstępne łańcucha widać, że się zmienia, więc łańcuch jest tak zwany przeciągnięty. Drugą rzeczą, którą sprawdzamy, jeżeli tutaj mamy, powiedzmy, że w miarę ten łańcuch w tej pozycji, <clears throat> co tu się dzieje? To nie powinno tak działać.
Aha.
Łańcuch nam już nie, zębatka już nam nie trzyma łańcucha, tylko po prostu z niego zaczyna schodzić.
Aha, okej, okej, widzimy.
I to już jest, to już jest taki śmietnik, był tysiąc kilometrów temu.
Okej, no i też y, wiem, że patrzymy też na zębatkę, y, czy jest bardzo, czy jest bardzo wyżłobiona.
Tak, no kształt zębów, tak, tak.
Dobra, będziemy to rozbierać, to pokażemy Wam, jak te części y, wyglądają, nie?
No.
Dobra, to zabieramy się do roboty. Okej.
Wielkości zębatek. Eee, Generalnie tak. Zasada jest taka, że u Dana chcemy uzyskać taki efekt, żeby nie tracił bardzo na prędkości maksymalnej, z racji tego, że zdarza mu się jeździć jednak te trasy dojazdowe i żeby ten motocykl nie wychodził tam przy powiedzmy takiej prędkości przelotowej osiemdziesiąt sto na godzinę, żeby on nie chodził na bardzo wysokich obrotach, bo po prostu silnik poleci dużo szybciej. I teraz tak, co się zaleca? Najlepiej nie zmieniać zębatki przedniej na mniejszą. Myśmy musieli zmienić, bo nie było aż tak dużej zębatki tylnej.
Tylnej.
Dlaczego? Im bardziej zębatka jest mniejsza, tym łańcuch musi podczas pracy na niej musi bardziej się zaginać, tak?
Tak.
Czyli wykonywać większą pracę, czyli im mniejsza zębatka, czyli łańcuch będzie nam się szybciej zużywał.
Szybciej zużywał. Mhm.
Czternastka mi się wydaje, że jest to optymalna, ale to jest moja opinia. Eee, tylna zębatka już nie ma takiego znaczenia, bo miejsce, gdzie łańcuch ją opiewa, jest bardzo duże eee, i no nie ma to takiego wpływu na zużycie tego napędu.
No ładna. Są jeszcze takie zębatki zdawcze z tymi, z tłumikiem drgań, nie?
Tłumikiem drgań. Tak, no.
Ale jaka ładna ona jest, Krzy... Panie Krzyśku, będzie mi pasować do czarnego.
No to dlatego taką właśnie kupiłem, no.
I made in Italy. Ładna, podoba mi się.
Ty, mo ty włoska może nie pourywa zębów.
Może nie pourywa zębów. <laughs> Dobrze. No i na tył. No ale z tylną zębatką też trzeba uważać właśnie, bo mamy jeszcze też ten, ten prowadnicę.
Prowadnicę. No.
No i jeszcze druga rzecz, jak zmieniamy te ustawienia tych przełożeń, no to też musimy zwrócić uwagę na długość łańcucha, bo, bo może się po prostu nie zmieścić, nie?
Tak. No tak, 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 to oczywiste jest. Ale
Albo braknie nam regulacji na skali, nie?
no, ale to generalnie jest kalkulator, gdzie można sobie podajesz, yy, jak ktoś wie, szukał kiedyś napędów, to można w ten kalkulator znaleźć ilość.
Jasne.
Ja zawsze zamawiam, powiem szczerze, u ciebie też jest zamówione dłuższe o dwa ogniwa, bo to też w takich motocyklach, może takich pojeźdźawkach to nie ma takiego znaczenia, ale na przykład w motocyklach drogowych, sportowych i różnych innych można sobie regulować długość motocykla i, i im dłuższy motocykl, tym ma pewne plusy na prowadzeniu się w zakrętach, minusy dokładnie i tak dalej.
Mhm. Jest, mhm. Jest stabilniejszy, ale mniej poręczny i tak dalej.
Takie rzeczy można sobie po prostu zmieniać długością tak naprawdę napędu i odległością koła od, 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 yy, od wahacza, nie?
Dokładnie. Mhm.
Dobra.
Działamy w takim razie.
Ciach, klatka, idziemy działać.
Jedziemy.
Tak, no fajną rzecz sobie zrobiłeś, że wy usunąłeś tutaj kawałek tego plastiku, to faktycznie lepiej myć i widać tą zębatkę, co tam się z nią dzieje.
To jest dobra rzecz. Jest tutaj... Tak. Generalnie jest tutaj trochę takich smaczków. A może kiedyś, jak będę miał chwilę czasu, to zrobię. Jak już się uporam ze wszystkimi rzeczami, to może...
A czemu to tak jest, że jest jedna śrubka inna?
Yy, nie wiem.
<laughs>
<laughs> <laughs>
O! O! O!
Ale no i teraz, ale popatrz, gdyby nie było tej dziurki tutaj, to to wszystko jest tu, nie?
Tak. No tak. No weź kluczem wypchnij to.
No nie chcę ci tutaj nabrudzić, no ale dobra.
Po, pozamiata się.
O. <laughs>
Myślisz, że to od Kaddafiego?
Nie, to jest tutaj okoli, o, okolice, tak, okolice.
Miejscowe, tak?
Dobra. Jeśli chodzi o e, zakuwanie łańcucha, to zakuwka czy zasuwka?
Czy jest tak zwana spinka?
Spinka, tak.
Wiesz co, ja generalnie staram się zakuwać napędy. Można też spinki zakładać, tylko do słabych motocykli, które nie mają za dużego momentu. Wiesz co, jaki jest plus ze spinkami?
No.
E, oczywiście trzeba wiedzieć, jak to zrobić, e, ale, ale mówię, zakład, spinki się montuje na kleju do gwintów. E, wtedy te spinki nie ulegają tak łatwo e, uszkodzeniom. Można montować to na zakuwkach, można montować na spinkach. Mówię, to są akurat motocykle, które można by było założyć te spinki, aczkolwiek ja uważam, że wiadomo, że łańcuch jest najsłabszym ogniwem łańcucha jest, określa jego, że tak powiem, wytrzymałość tego napędu. No a ta spinka jednak no nie jest, jest narażona na to, że nawinie ci się na nią jakaś trawa, zostanie zerwana, to zabezpieczenie może się rozpiąć. Zakucie to zakucie.
Jasne.
Także e, ja jestem zwolennikiem zakuwania tych napędów, ale to mówię, każdy. Wiesz, no plus jest taki, że na przykład jak przyjdzie ci myć na łańcuch, prawda? Jak masz spinkę, można to zrobić w bardzo prosty sposób.
Mhm.
E, rozpinasz go sobie na spince, rozkładasz, zdejmujesz napęd, wrzucasz do pojemnika, czyścisz go bardzo dokładnie i składasz z powrotem.
Mhm. Tak jest. Jeśli chodzi o taki walor yy, podróżniczy, nie? No to chyba spinka jest lepsza, nie? Chyba że mieć zawsze ze sobą gdzieś jakąś spinkę w razie czego. Jesteśmy w stanie taki łańcuch zepsuty, zerwany naprawić na trasie?
Wiesz co? Znaczy wiesz co, jak jest łańcuch się raz zerwie, to ten łańcuch jest do wyrzucenia.
Aha.
Bo to, wiesz, znaczy może się zdarzyć, że wpadnie ci w zębatkę kamień i coś uszkodzi ci ten łańcuch, ale jeżeli jest, wpadnie ci kamień, to przeważnie kilka ogniw jest uszkodzonych, nie jedno.
No tak, no, no, no. Ale żeby do... Ale żeby... Mhm. Ty, mówiłem o ślizgu, a już...
Ale ty już nie masz ślizgu.
<laughs> A ja już nie mam ślizgu. <laughs>
No i to od jakiegoś czasu. A, a, nie widziałeś, tak?
Nie widziałem tego.
A, okej.
<laughs> Trzeba by wziąć, kurczę, znów koszty, cholera jasna.
Okay. A propos właśnie ślizgu, który zauważyłeś, że go już nie ma. Tak patrząc po tym plastiku, to już od jakiegoś czasu.
Ej, ale on był jeszcze niedawno tutaj. <laughs> To jest niesamowite po prostu.
<laughs> I był, lecz nie wiadomo gdzie.
No, no właśnie, już muszę przejechać gdzieś jakąś trasę, żeby zobaczyć. Ale to nie, to już, to już są lata, to już jest wiek po prostu i to mogło odpaść samo od siebie. I na pewno,
Weź nie jest teraz, bo my też jesteśmy nie coraz młodsi.
i na pewno, i na pewno tak było.
No i teraz a propos właśnie ślizgu, no są dwie szkoły.
E, są ślizgi aluminiowe, które są wytrzymalsze od plastikowych, ale minus jest taki, że jak przywalisz w kamień ślizgiem aluminiowym i go mocno wygniesz, no to ci może zniszczyć łańcuch, zrzucić go z zębatki, uszkodzić ogniwa mocno.
Mhm. Aha, okej.
No a plastikowy co najwyżej pęknie.
I możesz jechać dalej.
Także wiesz, no ale jednak wiesz, jednak ten aluminiowy ślizg dużo więcej przyjmie uderzeń i dużo mocniejszy gnie.
To on jest po co generalnie w takim motocyklu?
Wiesz co, on, on ukierunkowuje łańcuch na tylną zębatkę.
Jaką on funkcję spełnia? Jest po... Mhm.
Raz, żebyś na przykład, jakby ci tutaj nóżka wpadła między łańcuch a zębatkę, to on ci powoduje to, że ci go nie wciągnie.
Aha, okej.
Wiesz, na przykład w motocyklach torowych na asfalt kojarzy, montuje się łyżwy właśnie, te takie ślizgi.
Aha, no.
To jest właśnie takie wymagania, że w momencie, gdybyś, wiesz, lecisz, przewracasz się motocyklem, ręce, dłonie, palce, nogi, stopy, żeby ci nie wpadły po prostu tutaj.
Mhm. No rozumiem, żeby, żeby nie wpadło i nie przeleciało tędy, bo jak gilotyna, nie?
No gilotyna, łańcuch jest dobrą gilotyną.
Okej.
I później zamawiasz yy, w piwie pięć piw w ten sposób. <laughs> Uuu, jak ładnie wychodzi ośka.
Co? Chłop. Dba się.
No, to się, to się szanuje.
Dobra, chłopaki przygotowywują tutaj y, wagę, bo będziemy ważyć zawodnika z zamontowanym y, bakiem Acerbisa y, i z wszystkimi tymi gadżetami, które tutaj do niego popodpinałem.
W ciuszkach sto dwadzieścia pięć.
Czekaj, a ja?
sto równo.
No, Krzysiek mówi, że... Ile ty mówiłeś?
Ja myślę, że teraz ze sto siedemdziesiąt kilo.
Ja mówię, że sto czterdzieści, że będzie gdzieś tu koło stu sześćdziesięciu chyba ważyć. Zobaczymy.
Nie.
O, tu są gadżety. Łańcuch jest. Gadżety, coś tam jeszcze da. Aha, dobra.
To jest?
sto sześćdziesiąt dwa.
To nie tak źle, myślałem, że więcej.
A widziałeś?
No,
No. Naprawdę dobrze.
no ale ma dziesięć litrów, to z pełnym zbiornikiem plus piętnaście kilo.
No piętnaście ki... No nie, no benzyn...
Litr paliwa, no to jest...
Litr, litr paliwa ile waży? Nie waży kilograma.
dziesięć jedenaście kilo jeszcze przybędzie, nie?
No przybędzie, przybędzie, ale wiesz, ale w tym momencie y, jest zaoszczędzona waga przede wszystkim na układzie wydechowym i myślę, że ten zbiornik sam w sobie jest lżejszy od tamtego tego, bo jest plastikowy. Albo jest ta sama waga.
Albo jest ta sama waga, no.
Albo jest ta sama waga.
Tak z tym Danielem. Sobota, godzina czternasta trzydzieści. Ja zamiast odpoczywać sobie normalnie, jak biały człowiek, to jak yy, ciemnoskóry muszę siedzieć w garażu i pracować.
Jeszcze dzisiaj, słuchajcie, będę robił taką rzecz, że y, będziemy tutaj zakładać jeszcze tak, taką narzędziówkę większą. No i jeszcze ze szwagrem mamy wyspawać taki, y, takie wzmocnienia boczne, żeby po prostu ten, żeby ten ubak...
Czyli będzie sto siedemdziesiąt kilo.
Nie, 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 bo jak byłem na złomie dzisiaj, to yy, yy, w sklepie metalurgicznym z używanym sprzętem metalowym.
W sklepie metalurgicznym.
<laughs> To wziąłem cztery kilogramy materiału, więc na pewno więcej jak cztery kilogramy mu nie przybędzie.
O, okej.
No, spróbujemy zrobić.
A, jaki Daniel sobie tuning wymyślił, kurczę.
Co?
Ma dwa kraniki.
A śmiał się ze mnie, że są dwa kraniki po to, że tu są dwie komory, tu są dwie komory w tym zbiorniku, one się bardzo tak, że tak powiem, wysoko mieszają ze sobą, więc dwa kraniki są potrzebne. Tu gość mówi, że są niepotrzebne, ja mówię, są potrzebne. Mam.
Nie potrzebne, bo jak ci się skończy paliwo, to będziesz wiedział, że to jest rezerwa, przechylasz go na bok, przelewasz z komory do komory i jedziesz dalej.
Gorzej jak mi zacznie przerywać w zakręcie, a będę szedł dużą, dużą bombą. No.
A ty się nie dasz dużo bombą iść.
No, da się, da się, da się, da się, da się.
<laughs>
A jeszcze mamy w planie, słuchajcie, yy, leży tam z tyłu, yy, przełożyć gaźniczek z podciśnieniówki na gaźnik, na, na, na gaźnik mechaniczny.
A poczekaj, pogaźniki mogę pokazać, bo są fajne. Poczekaj sekundę.
No właśnie Krzysiek wam pokaże. Też yy, nabyłem drogą zakupu z rynku wtórnego taki oto gaźnik. Szpetnie wygląda, ale ponoć ma dobrze robić.
Mhm. Jest no, do regeneracji, bo faktycznie ktoś zostawił im stare paliwo i zjadło gumy. A o tym też kiedyś rozmawialiśmy, może to jeszcze kiedyś nagramy, powtórzymy. A to są właśnie konkurencyjne gaźniki, dwa. To jest Keihin i Mikuni.
Dobra.
Oba mechaniki.
Mhm. No, to, to przy okazji, wiecie co, wymiany tego gaźnika z jednego na drugi wrzucimy też D R na hamownię, bo mamy też na, na hamowni drugą D R jeszcze z dwa tysiące dwudziestego chyba drugiego roku, więc będzie fajne porównanie, ile, ile koni ubyło z tej z dziewięćdziesiątego ósmego w, w przypadku tej nowszej.
Zobaczymy, kiedyś może je porównamy. Znaczy wiesz, nad czym ja się zastanawiałem?
No.
Jeżeli miałaby być jakaś zmienna, to wynikająca moim zdaniem z wałka rozrządu.
No ale tu jest oryginał niby zrobiony, nie? Nie, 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 krzywki są zrobione na oryginał, nie robiliśmy wałka przyspieszonego ani ten.
No ciekawy jestem. Ale też nie porównywaliśmy wałka sprawnego, wiesz o co mi chodzi.
No nie porównywaliśmy tego, bo nie było za bardzo jak, bo nie był sprawny.
No, no nie był, nie był, sprawny, nie był sprawny. Także wiesz, także nie porównywaliśmy go i teraz pytanie, wiesz, jak zrobić właśnie krzywki, nie?
No.
To też...
No ale na pewno, no Świątek robi nie od dzisiaj wałki, więc na pewno miał, miał wałek oryginalny na wzór, więc myślę, że po prostu w ten sposób on dorabia te wałki, więc no zobaczymy.
No tak, tak, tak.
Mówiłeś zresztą, że masz też nowy soft w hamowni, więc być może, więc być mo-, więc być może to jest też źródło tego, że tamta jest deczko mocniejsza, prawda?
Tak, tak, że porównamy sobie jedną i drugą.
No ale to, ale to wszystko wyjdzie, wyjdzie w praniu, więc no, będziemy takie, jeśli w ogóle chcecie o tym wiedzieć, no to wam takie, takie porównanie zrobimy w jakimś tam materiale wideo.
Tak, o koń.
Tym oto sposobem zakończyliśmy pracę przy moim sprzęcie. Układ napędowy zmieniony na łańcuch C Z.
Tak.
Gruby, mocny, zobaczymy, czy D R da sobie radę.
Mocny.
Jest dużo grubszy od starego. Może następnym razem, chociaż Krzychu mówi, że ten łańcuch przeżyje motocykl, mam nadzieję, że nie. I plan jest według mnie taki, że następnym razem, jak będziemy zmieniać układ napędowy, to zrobimy po prostu nie na pięćset dwadzieścia pięć, tylko na pięćset dwadzieścia, nie? Żeby go trochę odelżyć i no i żeby trwałość może pozostała na podobnym, może lekko mniejszym, słabszym poziomie, ale żeby jednak trochę lżej ten układ napędowy pracował, nie?
Tak, wiesz co? Wiesz co, tutaj z tym łańcuchem na pewno nie będzie problemu, jeśli chodzi o uciąganie, na pewno nie będzie problemu o zużycie czy przeciągnięcie. Na pewno większym problemem i wyzwaniem będzie to, żeby go pilnować, smarować, czyścić po jazdach, żeby ci po prostu nie zardzewiał, bo na rdze no, nie ma mocnych łańcuchów tak naprawdę.
No dobra, ale to jeśli już mówimy o konserwacji takiego układu napędowego, to powiedz mi, jak to rozwiązać w przypadku, w moim przypadku, nie? Jadę sobie na wycieczkę, tolam go tam w błocie, gdzieś tam nie wiadomo gdzie. Jadę na myjkę, z reguły to jest myjka ciśnieniowa, samochodowa, tam go ogarniam, wracam kawałek do domu, no i co wtedy?
Mhm.
Zostawić, czy od razu przesmarować i odstawić wtedy?
Wiesz co, w momencie, kiedy łańcuch zdąży wyschnąć, czyli jeżeli ty wrócisz do domu te parę kilometrów i on po prostu zrzuci z siebie wodę, zanieczyszczenia i całą resztę, to śmiało możesz go nasmarować, yy, powiedzmy grubszą warstwą yy, smaru, zostawić, nic temu łańcuchowi się nie stanie, tak?
No.
Ale to jest ważne, żeby po jeździe, bo to nie jest tylko napęd, ważne, ważne jest to, żeby umyć motocykl, umyć go z błota, bo błoto ma no, kwaśne odczyny, generalnie zostawia nam ślady na aluminium, na śrubach, śruby rdzewieją, aluminium płowieje.
Mhm.
Także generalnie no, ważną rzeczą jest to, żeby po każdej jeździe, gdzie wiesz, wiadomo, jak jedziesz po szutrach i ten motor się ukurzy, nie ma to totalnie znaczenia. Problem jest wtedy, kiedy wjeżdżamy w takie błoto, w taki ił, jak tutaj u nas jest w tych pobliskich lasach, no to wtedy no, są zanieczyszczenia, jest brud, jest tego wszędzie dużo uklejone, to nie jest dobre ani dla amortyzatorów, ani dla napędu, ani tym bardziej dla hamulcy, które też yy, no, wymagają tego, żeby być choć trochę czyste.
Mhm.
I to też jest ważne, że co jakiś czas sobie zrzucić zacisk z przodu, zrzucić zacisk z tyłu i zobaczyć tam w środku, czy nie jest nabite błoto.
Mhm.
Jeżeli jest, to też to wydłubać, wyczyścić i złożyć z powrotem.
Ja i tak podejrzewam, że w D R C i tak trzeba będzie zrobić pewnie regenerację tłoczków, bo no bo pewnie one tam już są w dość ciężkim stanie, więc to też trzeba będzie. Nie, nie robiłem tego, odkąd kupiłem go, także trzy lata już go mam, tak stwierdziłem, więc to kiedyś trzeba będzie zrobić. Być może to wpłynie na polepszenie trochę pracy tego przedniego hamulca. Chociaż już po zmianie tarczy widzę, że jest lepiej. A jeszcze Ty mówiłeś, że założymy jakieś klocki hamulcowe do jazdy offroadowej. Bo w tym momencie mam te złote sinterowe, one są bardziej do jazdy drogowej.
Tak, no.
Natomiast Miałeś takie uwagi, że lepiej by było założyć takie właśnie do jazdy offroadowej, wtedy one lepiej się będą spisywać, zwłaszcza tylny hamulec, który na przykład jak dostanie wody, no to w ogóle przestaje działać.
Tak, no.
No a chyba w, w tych offroadowych to jednak jest, jest lepiej, nie?
No zdecydowanie tak. Masz duże cięcia na tarczy, także czyszczenie, yy, czyszczenie jest, nie?
Zdecydowanie. Czyszczenie jest, tak, bo to są wave'y made in China, więc słuchajcie, do jazdy terenowej są idealne, więc no i kosztują ułamek tego, co oryginalne, więc tutaj nie ma się co.
Są dobre i tanie, bo są tanie i dobre.
Tanie i dobre, tak. A przy okazji pewnie zauważyliście, że jeszcze, popatrzcie, jak z dotknięciem magicznej różdżki przenieśliśmy się w czasie tydzień w przód i już mamy tutaj osłony z jednej i z drugiej strony i za chwileczkę przywędruje tutaj, a już przywędruje, czekajcie.
Jak, jak klamka od zakrystii.
<laughs> Nie klamka od zakrystii, tylko chłopie, tutaj się dzieje. To jest, objuczmy tego konia. Proszę bardzo. Jest. I tak to będzie. Na zlocik. Już niebawem, w sobotę. No, terenowo ma wytrzymać. Tu jeszcze będzie jeden taki, będzie wysoko, będzie dużo. Tu jest dużo, tu będzie dużo. Tu też będzie dużo. No.
Ty, ale jeszcze jedna ważna rzecz.
No.
Widzisz, <clears throat> jak doładujesz sobie motocykl do pełna, czyli będziesz miał go całkowicie załadowanego, usiądziesz na nim, się tak pobujaj ze dwa razy i zobacz, czy nie będziesz miał wtedy zbyt mocno napiętego łańcucha, bo on jest teraz ustawiony tak, żeby był prawidłowo, jak jeździsz sam, ale nie wziąłem pod uwagę, że ty doładujesz jeszcze ze sto kilo na niego.
No nie, no sto kilo nie, bez przesady. Będzie namiot, śpiwór, yy, w zasadzie co tam jeszcze? Materac z tych cięższych rzeczy i w zasadzie tyle, no jakieś tam jeszcze coś, no nie wiem, z trzydzieści kilo podejrzewam, że będzie tutaj.
Nie, to trzydzieści kilo to jest okej.
No, także myślę, że, że, że w porządku.
Ale też ważne właśnie w ustawieniach łańcucha, ważne w ustawieniach łańcucha jest to, że lepiej, żeby łańcuch był trochę za luźny niż zbyt mocno napięty.
To zaraz to zrobimy w ten sposób, że zrzucimy go z tego, to co jest zapakowane tutaj, ja sobie siądę, ty sprawdzisz, czy jest ok.
O, no i to jest dobry pomysł.
Ok? I będziemy mieli wszystko. To co?
Spoko. Tyle.
Tyle na dziś. Dzięki wielkie, Krzychu.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się, pamiętajcie o lajku, pamiętajcie o subie. No i co? Widzimy się w następnych materiałach. Nara!